Cześć kochani, zapraszam Was serdecznie na pierwszy odcinek Dorota Inspirująco, w którym powiem o lady stylingu. O co w nim tak naprawdę chodzi. Zapraszam. Dlaczego wybrałam taki temat na pierwszy odcinek? Ponieważ z takim zagadnieniem najczęściej zgłaszają się do mnie panie. Pytają, dlaczego to jest takie ważne, jak mam to zrobić, żeby dobrze wyglądać, czy mogę robić więcej, czy mogę robić mniej, kiedy mogę to robić i dlatego dzisiaj o tym wszystkim Wam powiem. Kochani, zacznę od tego, że ten odcinek nie jest skierowany tylko dla kobiet, ale również dla mężczyzn. Żebyście Wy, panowie, wiedzieli, z jakimi my problemami też się stykamy i żebyście troszeczkę byli bardziej wyrozumiali dla nas na parkiecie. To jest bardzo ważne. A więc zaczynamy. Pierwszym zagadnieniem, o którym powiem, są fazy ewolucyjne stylingu kobiet. Ja ułożyłam sobie taki schemat i bardzo często to, co zaobserwowałam, to, co sobie ułożyłam, sprawdza mi się, kiedy obserwuję właśnie panie tańczące na parkiecie. Czyli pierwsza faza to jest faza przerażenia, kiedy panie zaczynają tańczyć i jeszcze nie bardzo wiedzą, czy w ogóle powinny stylingować, czy mogą używać rąk, czy mogą robić cokolwiek od siebie. Czyli w pierwszym etapie po prostu skupiamy się na tym, żeby zapamiętać kroki, żeby podążać za partnerem, żeby w ogóle ogarnąć to wszystko, co jest dla nas nowe. Druga faza to jest faza wstydu, czyli ja wiem już, co mogę robić, ale jeszcze nie do końca jestem na tyle odważna, żeby się z tym zmierzyć. Czyli wtedy po prostu podążam za partnerem, ale wstydzę się i nie robię niczego od siebie. Jaka jest w takim razie trzecia i czwarta faza? Już Wam mówię. Trzecia faza to faza otwierania i rozwoju, czyli zaczynacie chodzić na coraz większą ilość zajęć, na warsztaty może, troszeczkę zaczynacie się czuć pewniej w tym wszystkim i zaczyna się delikatne włączanie swojego ciała. Czwarta faza natomiast to jest faza szaleństwa. Moim zdaniem każda z nas przechodziła taką fazę. To jest taka faza, w której robię wszystko, po prostu bez żadnej selekcji, robię wszystko, co mi się podoba, robię tego jak najwięcej, no bo skoro już się odważyłam, no to muszę z tego korzystać, więc jak najwięcej ręce, nogi, ciało, wszystko jest połączone Czy to jest dobre? Fajnie, że nasza pewność siebie wzrasta. Ktoś jak na nas patrzy, mówi, ale superwoman. Chociaż całe szczęście, że przychodzi faza następna, o której już Wam mówię. Następna faza, ostatnia, to faza spokoju i świadomości tanecznej, czyli faza, do której każda z nas, mam nadzieję, dąży. W tej fazie jestem świadoma swojego ciała, jestem świadoma tego, że muszę podążać za partnerem i że to jest mój pierwszy punkt, o którym powinnam pamiętać, a styling to jest dodatek estetyczny, tak? Czyli wiem o tym, że mogę stylingować, wiem, czym mogę stylingować i robię to wtedy, kiedy trzeba. Dziewczyny, jak myślicie, czy każda z nas ma dokładnie tak samo i przechodzi dokładnie przez te same fazy? Myślę, że nie, ponieważ każda z nas jest inna i każda z nas trochę z innym bagażem doświadczeń zaczyna wchodzić na parkiet. Niektóre będą już od razu pewne siebie, od razu będą mogły wejść do strefy szaleństwa. Niektóre już z jakimś doświadczeniem tanecznym na przykład od razu będą mogły osiągnąć fazę spokoju. Niektóre troszkę dłużej będą w fazie pierwszej, czyli w fazie przerażenia albo wstydu. To zależy bardzo indywidualnie od nas, ale ja chciałam Wam powiedzieć tylko, przez jakie fazy możecie przejść. Kochani, panowie i panie oczywiście, kiedy partnerka może działać podczas tańca z partnerem? Polecam kierować się takimi trzema zasadami. Pierwsza zasada to kiedy partner daje mi do tego przestrzeń. Druga zasada, kiedy nie będę mu przeszkadzać. Trzecia zasada, kiedy wokół mnie nie ma nikogo i na pewno nikomu nie zrobię krzywdy moim stylingiem, ok? Czyli to jest taka zasada trzech informacji, trzech myśli. Najpierw te trzy myśli muszą pojawić się u mnie w głowie, a dopiero potem mogę wykonać jakiś styling. Na przykład rączki, ok? Szczególnie przy stylingu rąk, kiedy wyciągam rączkę lub stylingu nóg, kiedy ta noga idzie do góry, muszę bardzo mocno pamiętać o tej trzeciej myśli, czyli czy wokół mnie wszyscy będą bezpieczni. To teraz najważniejsze zagadnienie tego odcinka. Czy mam się kierować zasadą dużo i mocno, czy raczej mało i delikatnie? Oczywiście odpowiedź na to pytanie zostawiam Wam. Ja mogę ewentualnie troszeczkę Wam zasugerować tego, o czym ja zawsze myślę, kiedy tańczę. Panie, wydaje mi się, że kiedy robimy mniejszy ruch, on jest bardziej delikatny, to dużo korzystniej wpływa na naszą sylwetkę i na to, jak wyglądamy w tańcu. Jeżeli robię bardzo obszerne ruchy, to one przestają być tak bardzo kobiece, jak te delikatne. Także Reszta należy do Was. Ja delikatnie sugeruję. Możecie sobie popróbować, czy jest Wam tak wygodniej tańczyć, czy jest Wam tak wygodniej. Możecie się też nagrać i możecie zobaczyć, kiedy się sobie bardziej podobacie, bo to jest najważniejsze. Dziewczyny, ten pierwszy odcinek to zbiór najważniejszych informacji, które dotyczą właśnie lady stylingu. W następnych odcinkach pojawią się już konkretne tematy typu jak stylingować rączkami, jak używać klatki, jak używać głowy, jak używać bioder, nóg, czy mogę robić footworki i tak dalej. Także pierwszy najważniejszy i resztę możecie sobie również doglądać i wtedy będziecie miały pełny przekrój tego, jak powinnyśmy stylingować. Bardzo serdecznie dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Następne odcinki, tak jak już powiedziałam wcześniej, będą dotyczyły rąk, nóg i postawy. To są bardzo ważne zagadnienia. Panowie, przypominam, że te wszystkie zagadnienia, które wydają się potrzebne trochę bardziej paniom, są oczywiście potrzebne Wam, ponieważ Wy też musicie dbać o swoją postawę na przykład. Możecie korzystać z różnych footworków dla pań. Pamiętajcie, o czym mówiłam Wam w zapowiedzi tego cyklu filmików, że możecie też, panowie, przysyłać mi po prostu pytania, które gdzieś tam Was męczą, a ja nagram o nich cały odcinek, ponieważ chciałabym pomóc też Wam. Dzięki bardzo, do zobaczenia.